Siemacie, kochane mordki, witam się z wami ślicznie, serdecznie i gorąco i zapraszam, kochani, was na nowego motovloga, dokładnie.
Do you want to hear the most annoying sound in the world?
Zrobimy sobie taką malutką pogadankę, rozumiecie, na temat uzależnienia od telefonów komórkowych. Dzisiaj w tym świecie praktycznie każdy posiada tak zwany telefon komórkowy, po nowemu smartfona, którego korzysta wszem i wobec, gdzie tylko się da. Czy to na dworzu, czy to w autobusie, czy to w samochodzie, czy to w pociągu, czy to nad wodą, czy to nad morzem. Gdzie tylko dusza zapragnie, nawet w kiblu, nawet w wannie. Wszędzie, gdzie jest tylko ku temu okazja. Kochani, jak pokazują badania, jak pokazują obserwacje, naród bardzo mocno uzależnił się od telefonów komórkowych, gdyż jak można zauważyć, w bardzo pięknym stylu, za każdym razem, jeżeli ktoś tylko gdzieś wychodzi, idzie z telefonem komórkowym i ciągle coś tam szuka. Czy to siedzi na Facebooku, czy to siedzi na Instagramie, czy ogląda YouTube. Wszystko normalnie w zasięgu ręki. How to I say, Nokia Connect the Quick People. No i co za tym idzie, kochani, co się z tym wiąże, co się z tym je? Ano je się to, kochani, że teraz nadeszła nowa era, era nawet już od, można powiedzieć, kilku lat chodzenia ze sobą przez es em es a, bądź teraz przez Facebooka. Jak zwał, tak zwał, wiadomo o co chodzi. Kochani, dzisiaj ludzie stali się bardzo wygodni. Po co ruszać dupę z domu, gdziekolwiek pojechać, spotkać się z kimś? Wystarczy wyciągnąć rękę, włączyć magiczne Wi-Fi i z automatu łączymy się with people. Siedzimy wygodnie, dupa nam rośnie i piszemy do siebie, opowiadając sobie najróżniejsze, kochani, historie związane z naszym tutaj, rozumiecie, życiem. Z tym, co porabiamy, gdzie byliśmy, co robimy.
Tak samo jak na Facebooku. Jeszcze dziwne, że ludzie nie piszą, że idą się wysrać. Jest to, kochani, choroba, jest to uzależnienie. Dlaczego? Ano, bo ci ludzie bez komórki nie potrafią się obyć. Zabierz im telefon, zawali im się świat. Stały kontakt z ludźmi być musi, bo bez tego się nie da. Ja rozumiem, jeżeli ludzie jeżdżą w trasy, jeżdżą gdzieś, zarabiają, potrzebują być w kontakcie, ale ci ludzie dzwonią, a natomiast ta gru- druga grupa tylko korzysta z telefonu pod względem pisania na Facebooku. Co chwilę sprawdzanie, kto co udostępnił, kto co wstawił, czy może jakieś nowe zdjęcie. Co za tym idzie, przez ten właśnie sposób tracimy kontakt z rzeczywistością. Bo po co nam gdziekolwiek wychodzić, po co nam gdziekolwiek jechać, jak wystarczy, że odpalimy sobie telefonik, popatrzymy sobie w nim i już nie musimy się nigdzie po prostu ruszać. Jest nam wygoda, na łeb nie leci, wiatr nie wieje. Obserwowane zjawisko ma zjawisko globalne. Wystarczy popatrzeć na różne sytuacje, które mają miejsce na całym świecie. Czy to pokazują w telewizji, czy to pokazują w wiadomościach. Bez telefonu po prostu we not exist. Ciężko jest po prostu oderwać się od tej magicznej, malutkiej skrzyneczki, która daje nam tyle radości. Weźcie, kochani, taki oto przykład. Bywa niekiedy tak, że po prostu dziewczyna z chłopakiem poznają się, nie wiem, na mieście, dajmy na to. Wymieniają się numerami telefonów, mają do siebie powiedzmy trzydzieści czterdzieści kilometrów. No i co za tym idzie? Najprościej jest po prostu pisać es em esy albo na Facebooku przez Messengera, bo to jeszcze wtedy taniej. Są jeszcze inne aplikacje ku temu spowodowane, że po prostu ułatwiają nam życie. No i taka dziewczyna z takim chłopakiem piszą do siebie, mija tydzień, mija miesiąc, mija pół roku. No i co się okazuje, kochani, można się zakochać nie przebywając ze sobą, pisząc do siebie tylko es em esy, wyznając sobie miłość, patrząc na zdjęcia. To wystarczy do tego, żeby założyć rodzinę.
Później tacy ludzie spotykają się w realnym życiu, no i kurwa wychodzi normalnie masakra, a to dlatego, z prostego, kochani, powodu, że po prostu co innego jest siedzieć sobie wygodnie w domku, czy to nawet w pracy, czy to w autobusie, czy to w tramwaju, czy gdziekolwiek i pisać do siebie. Wtedy nie musimy używać mowy, nie musimy używać gestów. Wstawimy emotikona, postawimy buźkę, napiszemy lol albo inne pierdoły. No i taki związek się rozwija, kochani. Tak jak mówię, mija te pół roku, oni się spotykają. O Jezu, tu przez es em esy taka wielka miłość. A normalnie, kiedy ze sobą spędzą godzinę, a pisać mogli osiem, nagle dostają pałą w łeb. Okazuje się co? No okazuje się, że jednak coś jest nie halo, coś tu nie gra, coś nie pasuje. Ty przez es em esy byłeś w ogóle innym człowiekiem, ty jesteś teraz, ja cię nie poznaję. Jak to? Skarbie, ja cię nie poznaję. Kurwa. What the fuck? Dlaczego? No z prostego, kochani, powodu. Działa to na zasadzie takiej, że tak jak mówiłem, jesteście od siebie oddaleni o ileś tam kilometrów, piszecie do siebie te es em esy przez jakiś tam okres czasu, patrząc, tak jak mówię, no na zdjęcie, no i co? Wiadomo, że nie widzicie tej osoby na co dzień, nie macie z nią kontaktu, tam telefon wykonacie raz tam powiedzmy na jakiś czas, bo to kosztuje, chyba że ktoś ma darmowe minuty. No i co? No i nagle się okazuje, że po prostu zero, kochani, zero tematu, że to nie jest to, jak się myślało. Rzeczywistość odbiega od tego, co nasza sympatyczna mózgownica sobie, rozumiecie, ubzdurała. Dokładnie. A jest to tak spowodowane dlatego, że naszymi wyobraźniami, naszymi marzeniami, naszym postrzeganiem świata, tym, co nas otacza, tym wszystkim po prostu rządzą się swoje reguły, rozumiecie? I my, nie widząc danej osoby, patrząc na nią, pisząc do niej, po prostu wyobrażamy sobie, jaka ona może być na co dzień, tak? Tworzymy sobie obraz naszej, powiedzmy, kobiety idealnej, tak?
Oczywiście w przenośni idealnej, żeby doprecyzować. Kobiety idealnej, która nam odpowiada, bo zawsze nas wysłucha, zawsze yy, nam doradzi, zawsze powie dobre słowo. Przesyłamy, załóżmy sobie, że cię całuje, ona też cię całuje. Oj, mocno tuli, mocno ściska, z daleka i bliska. No i co? Jak dochodzi do spotkania, widzicie się powiedzmy drugi raz z rzędu, ale jesteście w sobie przez es em esy zajebiście zakochani. No i nagle, kurwa, tak jak mówiłem, dostajecie pałą w łeb i oczy wam się otwierają, że to nie jest to samo, że pisała, że was przytuli, a was nie przytula, że całuje, a całować nie chce. Bo z drugiej strony ta dziewczyna też sobie utworzyła podświadomości waszą, powiedzmy, postać, taką, jaka, jaką ona by chciała. No i niestety bywa tak, że potem jest zajebiste rozczarowanie, wyimaginowany facet czy kobieta nie odpowiada wzorcom współczesności. Dlatego dla mnie takie chodzenie przez es em esy, no to jest chore. To jest, kochani, chore. Bo wyznawać sobie, powiedzmy, miłość przez es em esa, nie mając styczności, nie mogąc dotknąć, poczuć, jest alternatywa, jak już można używać Skype'a, ale wiadomo, że co, no całować kurwa monitora nie będziemy, bo to trochę chujowo wygląda. Dziwnie tak kurwa całować po monitorze. <laughs> No ale jak to lubi, jak to się mówi, są ludzie i ludziska. Każdy lubi coś innego, nie mnie to oceniać. Znałem takie przypadki, kochani, że bywało właśnie tak. Inny przykład. Oboje pracujecie. Ty załóżmy robisz na dwie zmiany, twoja kobieta robi na cztery zmiany, no albo jedna zmiana, zależy jak to tam sobie w życiu poukładał. No i co? No i wszystko ładnie, pięknie, wszystko rozumiecie, elegancja Francja. Tylko zaczynają się schody, jak tu się ze sobą zobaczyć. Oczywiście można to zrobić w niedzielę, można to zrobić w wolną sobotę, o ile tam uda się po prostu a, złapać taką, taki wolny dzień, tak? No ale, i tu się znowu pojawia ale. I duże pytanie, czy, czy taka kobieta będzie po prostu miała ochotę się z wami spotkać, czy facet, a w taki wolny dzionek, Z racji tego, że tak jak mówię, no napisać tego pierdolonego es em es-a, czy tam na Messengerze, to jest chwila, moment. A znowu spotkać się z kimś, no to niestety trzeba znaleźć ten czas, trzeba ruszyć dupę, trzeba się umyć, trzeba się wypachnieć, a wiadomo, że różnie z tym u niektórych bywa. No i się zaczynają, mówię, zaczynają się zajebiste schody, bo ciężko się niektórym do tego zebrać. No i po prostu jest to wygodniejszy sposób, dlatego większość ludzi właśnie w ten sposób korzysta, że no po prostu pi- woli pisać es em esy, czy siedzieć na Facebooku, czy na innych tam portalach społecznościowych, z racji tego, że nie trzeba się ruszać dupą, a można po prostu teoretycznie ze sobą być, ze sobą chodzić. No niestety, no dla mnie to się nie sprawdza, kochani, takie coś to po prostu nie ma, nie ma, jak to się mówi, bytu. No i to się mija z celem. Nie ma jak to normalnie w realnym świecie się ze sobą widzieć, a nie korzystać z telefonu. Bez tego ustrojstwa tak na dobrą sprawę się nie da, bo w niektórych sytuacjach potrafi jednak to cudo techniki też i być dużym plusem, czyli potrafi uratować niekiedy dupę. Różnie bywa w życiu, różne są, wiadomo, sytuacje, czy to na drodze, czy po prostu w codzienności, że mając telefon potrafimy po prostu zadzwonić po pomoc, czy dowiedzieć się, co się dzieje w domu, czy jak jesteśmy w trasie. W razie awarii, w razie problemu możemy zadzwonić po prostu po kogoś z pomocą. To ma swoje oczywiście również dobre strony, nie można patrzeć tylko na same minusowe, kochani. Ale to są, mówię, te drugie plusy to są raczej plusy bardzo dodatnie. Natomiast ta pierwsza paplanina to po prostu są same plusy i uzależnienie ludzi totalne, ujemne. Bo jak wiadomo, do wszystkiego, kochani, po prostu trzeba podchodzić z głową. To tak jak z komputerami, z tabletami. Można się od danych pierdół uzależnić, czy od telewizora, że po prostu dla nas inne życie nie będzie miało znaczenia. Po prostu nie będziemy chcieli ruszać dupy z domu, tak nam będzie dobrze, tak nam będzie wygodniej.
A nie przecież na tym życie polega. Życie jest piękne, życie jest kolorowe. Są wiadomo lepsze i gorsze dni, jednak należy z nich jak najlepiej korzystać, a nie siedzieć i zamulać, kochani. Ja wam ślicznie dziękuję za uwagę, jak zwykle. Mam nadzieję, że również dołączycie się do dyskusji. I my standardowo widzimy się, kochani, przy okazji następnego nagrania. Więc na razie, do usłyszenia, cześć!